Siemano, siemano, jestem Vertez, witajcie w kolejnym skrzydłowym. Dzisiaj będziemy tutaj grali z LJ-em. Siemaneczko, LJ.
Dzień dobry, cześć!
Wygramy, wygramy już. Trzymaj pakę.
Wiem.
<laughs>
Dobra. Pan, tak.
A ustawiłeś coś tam?
Co ustawiłem? Znaczy ja cię słyszę, tylko chodzi po prostu, że mam wolumen chyba na 0,8, nie wiem, no nieważne.
Dźwięk.
Ła! O mój Boże, o mój Boże!
Jest dwójka tutaj, wow. Podkładki mi zabrakło aż, jak ich zobaczyłem obu.
A!
<laughs>
No i ten, nie, to była szybka akcja, tutaj nejdy poleciały, nie, to było taktycznie, także tutaj no, chciałbym zaznaczyć.
Taktycznie. Dobra, oni teraz będą forsować eko jakieś?
Tak, myślę, że można jak najbardziej. Moi drodzy, chciałbym, żebyście zauważyli, że w przeciwieństwie do Verteza, który może gra tam raz na tydzień, dwa może chociaż, to ja nie gram praktycznie w ogóle, <laughs> więc mój skill, przepraszam najmocniej, ale super. Nie!
Spokojnie, spokojnie, o to chodziło, o to tutaj chodziło w tym materiale moim, bo ja powiedziałem, że muszę z rangi spaść i mi to bardzo na rękę, że ty nie grasz.
Okej, super. Oła! 20 dostał tylko, ale to nie, to z tym się na blisko nie da, nie, to jest zabójstwo w ogóle od razu, to jest taka rakieta z bliska na łeb, że to...
Mhm. Słuchaj, oni nam tutaj wlatują, znaczy teraz pewnie wiedzą, że mamy fulla, ale musimy ich jakoś zaskoczyć.
Co, czyli fulla teraz, dobra, no to dawaj fulla, let's go.
Takich zaskoczyć, dobra, niech ci będzie.
Lecimy na A teraz, panie.
Tu nie ma.
Tak. Jak to? A kurwa, zapomniałem.
There is no other. Ale chodź tędy, chodź, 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 chodź.
<laughs> Co ty czekaj, zapomniał w ogóle.
To oni tutaj spalili nam w ogóle. W ogóle mogą nam plecy robić, od góry mogą iść.
Tak, tak. Nie pójdą, bo ja tu jestem. O, słyszę go tutaj na schodach.
Dobra, okej.
Jeden jest tutaj na schodach na pewno.
Aha.
Czekaj, tu nie. Zasmokowali. Tu fleszyk poleciał. Sprawdzał. Cofnął teraz. Na pewno jednego mam tutaj. Drugi jest, podejrzewam, przy konekcie gdzieś, wiesz?
Aha.
Dobra, leży.
Leży. To drugi już tutaj biegnie na pełnej.
Na blisko, na blisko. Pięknie, uff.
Jej.
Bo ja miałem takiego loła, że wow.
Ja stwierdziłem, że trzeba typa zraszować, słuchaj.
Dobra, mnie nie uratował. To uratowałeś teraz ładnie, dobrze. Dobra, flesza można im tu flesza górą rzucić i wyczekać, bo oni...
Pójść dołem?
Albo pójść dołem na przykład, albo jak zraszują, to chwilę poczekać ewentualnie, bo to też... Bo tu górą wiem, że nieraz flesza można o tak ładnie, pyk.
No, no, no.
I teraz tutaj normalnie hono tu, o, no,
O, coś tu się dzieje.
no ho, no ho, no ho, no ho, no ho, no ho, no wyjdź, no wychyl, no, no wychyl, no, no dawaj.
Oni się boją, bo wiedzą, że mamy pełno tutaj.
Taś, taś! <laughs> O, jest tu ziomek, rzucił palaka.
Aha.
Taś, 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 taś. O, kuźwa widział mnie. Dobra, cofam. La, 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 la.
Gdzie jest?
No był tam przy konekcie. O Jezus Maria, ale sobie nogi połamałem. Wait, wait, tu się da iść? Tędy się nie da iść. A nie, da się iść, dobra. Iu.
No, on tutaj chmurę puścił, słuchaj. Przestraszony.
Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem. A dobra, jestem tutaj, okej, dobra, dobra, dobra. Tutaj, tutaj. O, jest tutaj jeden pod siateczką u mnie chyba.
To wiesz co, on chyba od ciebie uciekał, bo tu chmurę puścił mocy. Go nie ma.
I don't know.
Mamy 20 sekund swoją drogą na zrobienie akcji.
Sprawdzam, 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 sprawdzam. Nie ma, nie ma, nie ma, nie.
Ale zrąbałem.
O, shit, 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 shit!
Jeden jest na CT, drugi masz tutaj obok. Biegnie do ciebie.
Podłożyłem! He! Aaaa! Wow! Nie, nie, nie! A! <laughs>
<laughs>
Nie wiedziałem w ogóle, gdzie jest, chociaż podłożyłem pakę, okej? Zawsze trochę hajsu.
Tak. I trochę ta paka poleżała, także jest dobrze, słuchaj.
No, w tej całej sytuacji. Mogłem w sumie siedzieć tam, ale czułem, że oni i tak wejdą we dwójkę i zaczną tam machać tym nożem i to nie wyjdzie.
Mhm. To jest, to jest.
Dobra. Ale mamy rundę, także tragedii nie ma. To nie to, co było, pamiętam za pierwszym razem, żeśmy nagrywali, nie? Dobra.
Co, wyleci tutaj, czy nie wyleci teraz?
Czemu ja mam pakę za każdym razem? Kuźwa, ja nie mogę mieć tej paki, ej.
Fleszyk poleciał? Nie, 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 to nie fleszyk, okej. <clears throat> To był bejcik.
Dobra, tutaj jest trochę czysto, może tam być dalej bardziej.
Aha. Dobra, nie wyłączam lunety, bo to... Ta broń jest niezbyt bez lunety.
Na górze przy konekcie, znaczy w sensie tutaj na takiej rampie, nie?
Tak. Widziałem, widziałem, ale uciekł.
Tu jest czysto, podchodzę.
Aha.
Tu nie ma, tu nie ma. Zobaczę pod CT.
Dobra, schował. Aha.
CT czyste, ale słyszę go. Dobra, jest, leży.
Dobrze.
Mam loa bardzo. Drugiego tu nie widzę, tu nie widzę. Tu, żeby nie spaść. Gdzie?
Jest tam na końcu, kurde.
O, 22 tylko. Kurczę, nie zdążyłem się obrócić. Bo myślałem, że on ci tam na plecach, nawet na radar nie zdążyłem spojrzeć.
Mhm.
Ale dobra, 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 okej.
Tak. Ja liczyłem, że wiesz co, że mi się spocuje bardziej, że na ciebie gdzieś tam będzie puszował, no nie?
Tak, tak. A on najpierw ciebie zauważył, ale możliwe, że nas widział wcześniej i sobie właśnie wiedział, że mam loa i sobie wyczekał, wiesz.
Ale kurde, niezbyt. Aha.
Także szprytny, kuźwa, szprytny.
Spalił tutaj.
No i tu rzucają dużo granatów, wiesz?
Mhm.
O. Znowu flash, dobra. Smoke. W sumie masz PMA, to możesz wychylić najpierw. Ja spróbuję cię tutaj asekurować.
Aha. Uciekli znowu.
Okej. Słyszę go tutaj zaraz. O! Dobra, rzucił najda tutaj z sajta.
Tu czasami się chowają.
Ta, tu uważaj. Dobra, pójdę od środka.
Kurde, się pochowali, wiesz?
Konekta. O, strasznie.
Jak on mnie tu wychali?
Dobrze.
Uff, chyba w broń strzelał, jak się wychylałem, wiesz?
Za białym tam na daleko.
Dobra, biegnę do niego. Nice.
Sorry, trochę cię postrzeliłem, ale kuźwa.
<laughs> Spoko, warto było. Pa, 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 pa. Poleciał! <laughs>
Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Ugrane, ugrane. Nie, jak się trochę pomyśli, a nie leci na jolo, to nawet można coś tam zrobić. <laughs> Dobra, w sumie chodź może tym dołem, w sensie no tu, że...
Tak. <laughs> Wiesz co, leć tam na początku, ja sobie na górę polecę trochę pohałasować.
A? Oni mi tutaj spalili schody, wiesz? I jednego tutaj na pewno słyszę. A tam rzucił wabik.
Tak, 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 jest wabik.
Nate poleciał. Oni są na sajcie tutaj chyba we dwójkę, wiesz?
Dobra, ja ostro pohałasowałem tutaj, przy tym. Przy ich spawnie.
Chodzę po schodach. Kuźwa! A, 50 kupa za tym białym.
Ajajaj, AWP.
Patrzy na schody. 50 tylko dostał. A drugiego nie wiem, nie widziałem.
No, no, no. Widzę drugiego, znaczy jednego tutaj. Chyba do mnie strzelał.
Tu uważają łupa. O, wow.
Aj, jak strzelił!
Ale czułem, że wyskoczy ci nawet szybciej, więc i tak długo bardzo czekał, nie?
Tak, tak, tak. Ja liczyłem, że ten, wiesz, będzie gdzieś tam ogarniał, szybko zdejmę AWP-iarza, no nie?
No właśnie, tu w drugą stronę, nie? Dobra, ja CPM-a jakiegoś tam kupiłem, żeby chociaż mieć.
No, no, no.
Można nawet spróbować albo nie, dobra, teraz Raszyka nie, potem jak to nie wyjdzie ewentualnie, tak na razie na spokojnie, fleszyk, tutaj, pyk. Oni się tu wyrzucą, granaty.
Aha.
Heczyk skrócą.
Chyba przestali wyrzucać tutaj. Liczą na to, że wylecimy. Wiesz co, może tutaj być ustawiony typek.
Na pewno jeden jest, bo rzuca tutaj nejdy, czy te granaty, tylko że nie wiem, czy jest na blisko, czy...
Aha.
Ja wyrzucę ci pakę.
Dobra.
Dobra, tutaj go nie ma, on będzie dalej troszeczkę. On mi się wydaje, że oni tutaj rzucają te granaty i wycofują, wiesz?
Jest taka opcja, bo ciągle byli tam na sajdzie, nie?
Jest na tej kładce.
O ty, ja nie słyszałem w ogóle, jak strzelasz, lol.
Nie wiem, czy coś dostał. Dobra, wycofał chyba na sajta, wiesz?
Tak.
Tak, wycofał na sajta, tak, tutaj.
Już będzie AWP tutaj wcelowana na 100%.
Mhm. Tak, słyszałem zooma, no. Okej, tutaj nie widzę, tu nie widzę. Tak, jest jeden na środku przy sajcie. A WP prawdopodobnie wcelowana w schody.
Ta.
Nie, AWP na białym, a ten przy środku. Kuźwa, a!
Shit.
85 dostał, na środku jest i AWP za tym białym, tak jak wtedy. Uważaj tu, żeby nie spaść.
Tak uważam, tylko chciałem wychylić, sprawdzić. O, świetnie.
10 sekund, kurczę.
Aj.
Strasznie krótka runda.
No i po czasie, kurde.
Nie wychyli. A!
A to jeszcze ostatnia była. No cóż.
Good half, kuźwa.
<laughs> Brak przychodów, spoko, ostatnia runda, nie?
Good half.
<laughs>
Ja w ogóle nie, ja zapomniałem, że jest tyle i tyle rund, to jakby skupiłem się tylko na grze, w ogóle nie zwracałem uwagi na nic innego, nie? Ale mówię, to wychodzi wtedy, że człowiek nie gra często.
Tak.
Dobra, proponowałbym ustawić się tutaj, chyba że polecą schodami, no to jesteśmy w dupie, ale ja się ustawię tutaj na kładce, wiesz?
No. Dobra. No zazwyczaj tutaj wlatują, ale że tutaj teraz poszliśmy razem, to pójdę dołem.
I cichosza. Polecieli od mojej. Tak, są już na sajcie.
Dobra, okej, no.
Dwóch na sajcie, no.
Interesting.
Dobra, jeden zdjęty.
Super. Trochę go uderzyłem.
Dobra.
Nice.
Główeczki poleciały elegancko, normalnie tylko i... Kiedyś to była moc, pamiętam, nie to co teraz, ale i tak...
I. Chcesz teka? Chcesz teka?
Nie, uspa mi starczy, ja sobie kupię jakieś MP9, coś i molo. To ja im spalę te schody może. Albo nie, nie, idę dalej na kony. Nie, idę dalej tutaj, kurwa, normalnie to im spalę jak coś. Trzymam molo, im rzucę.
To jest co, chodźmy na szybciej, może oni nas... Chociaż nie.
Flash poleciał.
Okej.
Kolejny, też smoke poleciał w sumie. Pogasili sobie.
Zrobił sobie boosta, czy nie zrobił?
Jeden tutaj na pewno jest.
Albo palone.
Zawsze pod... O!
No.
Nade w moją stronę poleciał, kurczę, 20 HP. Dwóch tutaj mi się wydaje jest raczej, wiesz?
Jup.
Obity, kuźwa dziad. Dobrze. Nie wiem, widziałeś drugiego? Widziałeś drugiego, dobra.
Tak, był drugi. Mam pakę tutaj.
Mamy pakę. Dobra. Jest tam, wychylił?
Ucieknij, ucieknij, ucieknij.
Nie ma, nie wyjdę. Pięknie! Pięknie, kurwa.
No, nice'u, nice'u. Nie dajemy się do zera, że tak powiem.
Nie ma, kuźwa, nie tym razem.
<laughs>
Dobra, ja teraz, wiesz co, spalę schody, bo coś czuję, że poleci raszyk teraz jakiś.
Okej.
Bo skoro nie podłożyli paki raz i drugi, to teraz będzie, podejrzewam, raszyk, nie?
Mhm.
Jest jeden u mnie. Paką.
Okej.
Dwóch, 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 dwóch.
Dobra, cofam.
Znajduję. Fleszuję im tutaj. Cofnęli chyba. Nie, kurde. Cztery tylko, ja pierdzielę. Drugi mógł cofnąć, ale nie wiem, nie jestem pewien. Się wydaje, że szybko mógł wycofać.
Mógł, owszem.
O! Dobra, dostał po nogach, spoko, spoko. Może być.
Ciekawe, czy czekasz wychylę. Jest! Hua!
Pięknie! Porobiony, kurde, dobrze, dobrze.
Dobrze.
Ja tak sobie myślę, że jakbym będę montował, to spróbuję zrobić jakieś takie wstawki na przykład z tych takich akcji w ogóle, to by fajne by tak było.
No. No, no, no.
Wiesz, epicka muzyczka i tutaj je, pie, pie. <laughs>
Spalę im te schody.
Dobra, to dobra, ja sobie popatrzę tutaj z daleka. Gościu strzelił. Jeden palak poleciał tutaj na konekta.
No, no, no.
U mnie cisza póki co.
<clears throat> Tutaj też.
Coś czuję, że... U.
<sighs> Dobra, dwóch wyszło, wiesz, od razu wcelowani strzelali w górę, nie? Ale jeden przeżył.
Tak, tak.
Tylko jeden.
No. Wow. Pięknie!
Jej!
Piłeczka poleciała normalnie.
Dobrze! <laughs>
Jak pomidorka. <laughs>
To jest, to jest. <laughs>
Dobra, 6-6. No kurde, wyrównane, nie powiem.
No.
Mocno. Dobra, teraz im tutaj spalę tego.
Dobra, dobra.
I!
Huh.
Jeden wyszedł u mnie.
Dobra.
Leży.
Super.
Drugiego nie widzę.
Ja sobie tutaj czekam na luzaku.
Ko. Jest u mnie.
Okej.
Z shotgunem. Dobra, uff.
Nice.
Bałem się, że mnie załatwi, ale z daleka tym shotgunem na szczęście za dużo mi nie zadał. Chociaż 34 zostało, więc no.
No. On liczył po prostu, że będziesz się kapił gdzieś za jakimś rogiem, że on wychyli po prostu i ciach, no nie?
Pomyślał, że skrócę pewnie, żeby dokończyć, ale ja głupi nie jestem. Ne, ne, ne.
To jest, to jest.
Zmienię pozycję, spalę im tutaj, ale zmienię pozycję. Polecę bardziej od tej strony. U mnie jest prawdopodobnie dwóch. Bo jeden z... O, tak jest. Jeden ma skauta. Wycofuję, mam 27.
Okej.
Może być odkładki, uważaj.
Spoko.
Ja tu sobie się schowam na CT, nie?
Aha. Rzucił smoka tutaj.
Okej. Okay. Kurczę, chyba mnie widział. Aj, chyba mnie widział. Kurde, widział mnie. A, 23. Wchodzą od CT, CT, CT dwóch.
Dobra.
U. Pięknie, kurwa, zajebiście, dobrze.
Jest! <laughs>
Woo! Ale stresik mam, nie powiem.
Chcesz akacza?
Nie, nie, wiesz co, wolę M-kę.
Dobra.
Jak lepiej się czuję z M-ką.
Uff. Dobra, powiem ci jedno.
Dobra.
Na pewno nie przegramy, bo już mamy 8 punktów.
<laughs> Remis to też przegrana.
Także no. Albo wygrywamy, albo remisujemy w tym momencie. There is no other option.
Troszeczkę klawiatura się troszeczkę wyłącza, kurczę, ej, serio, nie rób mi tego teraz.
To najgorzej.
No.
O, fleszek u mnie poleciał. Skanują, skanują.
Okej, cicho. U ciebie dwóch będzie.
Dwóch, dwóch. Kurde, możliwe, że jednego obiłem, ale nie, ten mnie zabił.
Ja!
Jej! Mamy to!
Rozdupczej!
Brawo! <laughs>
Uuu, uuu, uuu.
I kto się tego spodziewał po pierwszych rundach?
<laughs>
Nikt, kurde.
Nic, ale właśnie dobrze, takie mecze są najlepsze, takie nie wiadomo co, ale nie.
<laughs>
O, i mam kuźwa szeryfa, tak?
Tak.
To jest szeryf, ta gwiazdeczka taka?
Chyba jo.
Boże, po co mi tak wysoka ranga? Jezu, ja nawet nie gram na te możliwości, przecież ja powinienem silvera mieć, ewentualnie max golda. Ale dobrze, ważne, że ugrane. Kuźwa, zajebiście. Dobra, jak chcecie więcej to znasz, nie?
No i nice.
Ja normalnie tak o, tak o, tak.
Patrz, masz wyższy wynik ode mnie. Zobacz, zobacz to.
Ej, poka, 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 poka.
<laughs> Prawym przyciskiem myszy.
Jezu, Jezu, ja tu się patrzyło, tu.
Nie, no mam 8.
O!
Ja miałem 8 fragów, ty miałeś 12. Ej, to jak wyższy wynik?
<laughs> Nie wiem, zaplantowanie za takie różne akcje, są, wiesz, punkty.
Aha, punktów miałem więcej. No to dobra, to tak, tak.
Tak porobiłeś, słuchaj.
Chyba że asyst miałem, bo nie zobaczyłem, ile asyst. Zobaczcie sobie na filmie. W każdym razie zajebiście.
Okej.
Ja jestem zadowolony bardzo.
Ale fakt, tylko masz szeryfa, także no nie graliśmy tutaj na jako tako, nie wiadomo co.
No ty masz kałaszka w laurach, więc no takie jakieś kałaszki, goldy, coś takiego pewnie były.
No i fajnie, fajnie. Dobra, to co? Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeśli chcecie więcej CSK z naszą tutaj dwójką, dajcie koniecznie znaka w komentarzach, też zostawcie koniecznie łapeczkę w górę.
Jo.
No i co? Do następnych, na razie i cześć. Jojo!
Pa, pa.
<laughs> Cześć.